Ksiądz Kościoła katolickiego. Dla wielu to milioner, osoba, która dużo zarabia, wyłudza, nosi się jak król, tak, idzie, wstaje rano, zbiera na tacę, potem idzie od starszych ludzi wyłudzać pieniądze, potem znowu zbiera na tacę, potem znowu od kogoś wyłudzi pieniądze. Żyć nie umierać, prawda? Ale jakoś lewacy się do tego nie garną, bo może to nie jest tak kolorowo, że ksiądz ma tyle pieniędzy, tak się dobrze wiedzie. Mi się wydaje, że gdyby tak dobrze było księżom, jak mówią to wspomniani lewacy, to sami by się do tego pierwsi garnęli, bo dla nich praca? A po co to komu? Najlepiej żyć w taki sposób, że dostajesz pieniądze za nic, a najlepiej to od tego głupiego, niewykształconego zdobyć te pieniądze, bo jemu są niepotrzebne. To jemu, temu wykształconemu z wielkiego miasta, lewakowi. Tak, jemu są potrzebne pieniądze, ale nie tobie. To co, idziecie na księży?